Este envío por parte de Temu, que es la nueva aplicación de envíos.
Sí, lo estoy grabando.
Digamos, eh, es la nueva aplicación de, eh, pues, eh, en Polonia, la nueva aplicación de, pues, sí, de español.
I en España también, sí. Dobra, otwieramy.
Estamos haciendo el unboxing a lo maldita sea. Y pues, estamos, estamos abriendo el paquete, eh, tal cual como llegó.
Zobaczymy, co przyszło. Si no es una mierda.
Sí, sí, sí.
<laughs> Zobaczymy, czy to nie jest jakieś gówno.
Este, está ni tan mierda, pues, eh, solamente abrimos
Tylko otwieramy, tylko otwieramy.
y, y evitamos eh, el plástico, que es lo que a todos nos molesta.
Ale było wystające. O, zobaczcie, bo to wystawało, a to miał być kot.
Mm. Esto debe ser como una disculpa a algo.
No, eso lo compré. A ja to kupiłam. A, dijeron que más grande. To miało być większe?
No sé qué es esto, pero ahí vino.
No dobra, i to jest un gancho.
Sí, entonces el paquete eh, lo estamos abriendo.
Wieszak. <laughs> To jest kot, który miał być na pod dużą poduszką.
Lo estamos abriendo y pues ahí va.
Sí. A wyskoczyły te koty, one są takie malutkie, malutkie, zobaczcie, one są malutkie.
No, no me lo quieres.
Muy pequeño, mira, muy pequeño, ¿no?
Mi amor, pero, ajá, digamos que viene...
Porque eso en la descripción es un más grande.
Ok, listo.
Dobra, ale spoko, mamy koty, koty są spoko. Znaczy, córce...
Mitad y mitad
Mhm.
sale.
Le digo que a, a nuestra hija le gusta porque es, es pequeño.
Sí, sí, sí.
<laughs> Dobra, córce się podoba. Ona y, jakby... Dobra, ale nie pokazujemy.
Entonces ahora, ahora vamos a caja, sí, ahora vamos a la caja.
No, no enseñamos a la niña. A teraz paczka. No dobra, a teraz jedziemy z paczką. Ej, w ogóle, i eso estuvo afuera.
Ajá, sí, sí, sí.
A to było w ogóle na zewnątrz. Dlaczego ktoś włożył koty na zewnątrz? Esto estuvo totalmente afuera.
Sí.
I to, to było w ogóle wszystko jakby na zewnątrz, jak oni to pakują. No, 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 Wiktoria, no. Jezu. <laughs> Jesus. Santa Maria Lopez. <laughs> Ej, zaczekajcie, kochani, bo my tu nie chcemy e, dziecka pokazywać, nie? Ej, słuchajcie, to jest tam, ej, słuchajcie, to jest to, to ej, to jest la máquina.
Wiktoria! No dobra. Słuchajcie, no jakby, jakby to dziecko się tak podekcytowało. A słuchajcie, a to jest, to, to jest ta właśnie maszyna. Dobra, słuchajcie, temu, temu generalnie ja wam powiem, że no pod względem tej maszyny, no to tutaj jakby dali, dali radę. Ja to zamówiłam, żeby było właśnie, żebyśmy mogli sobie tutaj na przykład soczewicę wrzucać, żebyśmy mogli wrzucać na przykład ryż, e, tutaj na przykład um, soczewicę, ryż i na przykład jakieś, um, jak to się mówi? Como se dice garbanzo en polaco? No i na przykład, a, ciecierzycę, ciecierzycę. Oj, dobra, wkurzyła się, także ja was bardzo przepraszam. Słuchajcie, to jest bardzo fajne, to jest, to jest, to jest w ogóle bardzo fajne urządzenie, także przepraszamy bardzo z góry, ale zobaczcie, to jest, i to jest duże, bo oni to wysłali naprawdę w takim sensownym kartonie. I oni to wysłali takie, no także to możemy polecić, ale na przykład te koty, to w opisie były, że wyglądają jak poduszka, no to przepraszam bardzo, ale to jest jakby, to jest takie maleństwo, nie? To jest taki właśnie kot, także no takie.
No, no eso.
Dobra, kochani, słuchajcie, e, dobra, dziękujemy bardzo, także tu mamy unboxing Temu. Co wyszło, to wyszło, także pozdrawiamy i dobra, oglądajcie mój kanał, tam um, będę wrzucać różne <laughs> rzeczy, będę dalej nagrywać, także buziaki, trzymajcie się, pa pa.